Elo, elo, siemandero, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i oczywiście jestem Michał, to jest kanał Michał Games. No i witam was oczywiście w mojej głównej serii na kanale, czyli Od zera do biznesmena, oczywiście z gry Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście. A w dzisiejszym odcinku naprawdę mega akcja. W końcu, no nie mogę powiedzieć jeszcze nowy nabytek, ale będziemy wypożyczać sobie kombajn, sprawdzimy, czy tam wszystko będzie ok i jeżeli wszystko się sprawdzi, to będziemy sobie kupowali ten kombajn. Na samym począteczku widzicie mnie tutaj na młynie zbożowym, oczywiście z case'em, któremu wymieniłem opony na takie bardziej drogowe wraz z przyczepami z buraku, bo co się stało od poprzedniego odcinka? Zaraz wam to wytłumaczę, tylko sobie zobaczymy, bo jest zapotrzebowanie. Musiałem sobie przewinąć ostro czas, bo padał deszcz, jakieś były problemy. Jeżeli chodzi o konie, to widzicie, już jest sześćdziesiąt dwa procent, także jeszcze troszeczkę. A jeżeli chodzi o ceny, to na przykład tutaj na buraki, które wyglądają jak no marcheweczki, pięćset dwanaście euro, więc to jest naprawdę dobra cena, dlatego też myślę, że możemy sobie w tym momencie zacząć sprzedawać. I to są dodatkowe pieniądze, ponieważ tak, zrobiłem misję całą i tyle mi zostało po zaakceptowaniu misji. Tak naprawdę jej nie zaakceptowałem, bo ustawiłem sobie tego, skończyłem, że już mogę, ustawiłem sobie John Deere'a, znaczy jakiego Fendta sobie ustawiłem z Żoskę przy tamtym skupie. No i miało to wyglądać tak, że na odcinku sobie ostatnią przyczepę sprzedam, tę sobie sprzedam i potwierdzę misję. I tak miałem przygotowane, ale chyba za mocno przewinąłem sobie czas i ta misja jakby znikła. Dlatego musiałem w plikach sobie dodać, bo poprzedni save miałem jeszcze z, o, miałem właśnie z momentu, kiedy my kończyliśmy odcinek, czyli jeszcze zostało mi sporo pola, stwierdziłem, że nie mam na to czasu, żeby jeszcze to skopać i zrobić na odcinku. No mam nadzieję, że mi to wybaczycie, że tak to wyszło. Uwierzcie mi, że skopałem te pole w stu procentach. Tu jak widzicie, tyle zostało jeszcze z tamtej misji, co mogłem sobie sprzedać. No i teraz mamy całkiem fajne pieniądze. Byłem na zerze, bo, mia-, bo tam ogólnie za tę misję było dwadzieścia siedem koła około. A widzicie, że tam dodałem dwadzieścia pięć i trochę, bo po przewinięciu dni wyszło na zero. No tak jak mówię, padało, chciałem trochę też te konie przyspieszyć, nie ukrywam, żeby tu wszystko wzrosło, ale teraz już wszystko jest ok, także w dzisiejszym odcinku już czas oczywiście na trzydzieści. Jak widać, że będzie zachmurzenie, ale mam nadzieję, że nie będzie padać, bo przez dwa dni ostro padało, dlatego też tyle musiałem przewinąć sobie, ale to dla mnie akurat na plus, bo chcę, żeby te konie jak najszybciej tutaj działały, a my, no jak widzicie, nie mamy bizona, jest on w garażu, ale ja go jeszcze nie chcę się pozbyć, jeszcze to jest moim zdaniem Jeden odcinek za szybko. Co prawda jest to już chyba już przedostatni odcinek. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale to będziemy później rozmawiać na ten temat, bo my wchodzimy sobie już w tym momencie do sklepu, do kategorii kombajny, żeby wziąć na testy oto tego John Deere'a, pierwszego John Deere'a na moim tutaj. Mm, oczywiście damy mu szerokie, wiem, że trochę więcej kasy. Yy, wypożyć, no kupić nie mogę, no trzysta tysięcy, hmm, chyba nie bardzo. Gdyby się ten przecinek przesunęło, to na pewno, dobra. Yy, wypożyczamy sobie i do niego jeszcze naturalnie trzeba wypożyczyć header. Yy, oryginalny ma siedem przecinek sześć metra, także no można by... Aha, mam za mało, dobrze, że nie kupiłem. Yy, wypożycz oczywiście miałem dać, dobra. I w tym momencie pierwszy John Deere na od zera prezentuje się właśnie oto w ten sposób. Dobra, rozpalimy sobie. Pierwszy raz pięknie, pięknie, mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać. Podepnijmy sobie żniwiarę. Jeszcze sobie poglądamy go. Na pewno ten kombajn będziemy kupować. Nie wiem kiedy jeszcze, zobaczymy, ale na pewno następne żniwa już będzie nasz. To już nie będziemy wypożyczać na następne żniwa. Pięknie odwzorowany, no ale oczywiście Giant tutaj odwala kawał dobrej roboty. Wszystko się tu kręci, jest świetnie wprost. Czy ja jestem w stanie wejść na niego? Coś nie bardzo, nie bardzo. Ja nie wejdę. Dobra, o. Wszystko tu jak najbardziej pięknie dopracowane. Spalin dużych nie emituje. Także super. My sobie jedziemy w takim razie... What the fuck, czemu to jest tak wysoko podniesione? Nie wiem. My sobie pojedziemy... A w sumie możemy od tej strony sobie zajechać, bo i tak zrobimy sobie rundkę. Najpierw. Także na spokojnie. Powinniśmy sobie ogarnąć. Mam nadzieję, że tu przejedziemy. Wszystko oczywiście animacja pedałów działa. A my w sumie tutaj możemy jechać. Header nie jest jakoś specjalnie duży, ale na pewno wszystko dużo lepiej pójdzie niż z Bizonem. Dobra, rozkładamy tutaj go. Naprawdę fajny, fajny ma zbiornik. I pierwsze rozpalenie. No co tu dużo mówić, jest to po prostu cudowny y, zakup. Także wjeżdżamy sobie. Oczywiście rzepak, tylko wam pokażę. Jest y, nawieziony w stu procentach. Tak, tylko te kurde ten orki nie zrobiłem, trudno. Jeszcze będzie tutaj soja do ogarnięcia. Także myślę, że na spokojnie sobie ogarniemy. No i myślę, że w tym odcinku można by pomówić o planach. No właśnie tą, na kanał i na tą serię. Bo jeżeli chodzi o D L C Class, to niestety nic się ciekawego nie pojawiło. Yy, Widzę, że w ogóle jest trochę e, tutaj. Mm, mam, bo te ustawienia w O B S-ie zmieniałem i w innych grach to działa, ale tu widzę, że jest pewien chyba problem. Dlatego też myślę, że zrobimy sobie ten, do, dojedziemy sobie do końca i zaraz zobaczymy sobie, jak y, będzie trzeba zrobić chyba cięcie, bo jeżeli coś będzie nie tak, to ja nie chcę tutaj mieć żadnych y, takich dużych y, lagów, bo ogólnie no, raz na O B S jest ok, ale no tak mówię, nie chcę tutaj nic mieć niefajnego. Dobra. Naprawdę bardzo fajny y, kombajn. Ok. Także zrobimy sobie teraz e, króciutkie e, cięcie i zaraz e, do was wracam. Ok, dobra. Mam nadzieję, że tutaj już e, wszystko ok. No sprawdziłem i nie było żadnych lagów na nagraniu, więc mam nadzieję, że nie będzie większego problemu, bo się tak zasmuciłem, bo mi na tutaj O B S-ie wyskoczyło, że encoder przeciążony i trzeba zmienić ustawienia. Ale mam nadzieję, że raczej tu wszystko no, pójdzie. Jeżeli chodzi o procka, no to osiem procent zużycia, wiadomo, ale sto procent karty graficznej. Chciałbym. Może mi pomożecie trochę? Ogólnie to... Mm, właśnie, co do tego kanału, bo miał być live. W sumie nie wiem, czy on się w końcu odbył, czy nie, bo ja to nagrywam w czwartek. Mm, jeszcze są oczywiście piątek, sobota i niedziela. Mam nadzieję, że jakiś live się yy, pojawił. No, taką mam przynajmniej nadzieję. Właśnie, ciekawe jak to tutaj będzie. Rzepaku i tak na słomę nie możemy robić. No jeżeli chodzi o tak, ten tydzień, co się teraz zaczyna, to mam taki wyjazdowy, dlatego te wszystkie odcinki mam nadzieję, że udało mi się nagrać i wrzucić. Yy, także po kolei oczywiście będziecie mieli. Jest z jedną zmianą, że w niedzielę prawdopodobnie nie będzie The Huntera, tylko będzie kolejny odcinek z Foresta, czyli w środę i w niedzielę The Forest. Huntera raczej nie będzie, ale gdyby się nie udało z Forestem, to oczywiście Hunter się e, powinien jak najbardziej pojawić. No, taka informacja do was tu w tym momencie e, płynie. I zostanie nam za tydzień ostatni tydzień ferii. I to mnie bardzo smuci, bo w takim razie od, no, od zera już za wiele nie zrobimy. Prawdopodobnie w tym odcinku jeszcze robimy jakieś żniwo, może uda się coś sprzedać. Zobaczymy, jak te ceny w ogóle będą, będą szły w górę. Mam nadzieję, że dość dobrze pójdą, bo gdyby tak się nie stało, no to trochę smutek byłby. Przynajmniej tak mi się wydaje. No rzepak dookoła będę miał, no nie będę miał pełnego zbiornika, ale całkiem moim zdaniem dobrze sypie jak na rzepak. Zaraz zobaczymy. Jest tu jeden taki mały problem na tym polu, bo Ja tutaj źle włączyłem chwastownik i tutaj jest po prostu poplon. No ale już nie chciało mi się tego przesiewać, zauważyłem to dopiero po pierwszej fazie wzrostu. No trudno, taki kawałek to nie jest akurat bardzo duża strata, więc moim zdaniem nie ma problemu. Dobra, ale John Deere piękny, naprawdę już chcę tego John Deere'a mieć na własność. No bo naprawdę nudno jest, nudno jest na tym od zera i ja to wiem. I mnie to też już denerwuje, że nie mogę sobie e, pozwolić na wszystko, bo nienawidzę się zadłużać. Większość, znaczy większość, no dużo osób na coś nie stać, to dobiorą z banku, a ja tak nie chcę robić i przez to trwa to bardzo dużo, długo czasu, ale chyba będę musiał to zmienić, bo to jest no nie, nie do oglądania dla was i mnie to też już te powoli zaczyna taka sytuacja męczyć, że wy nie możecie sobie jakichś nowych akcji oglądać, bo cały czas robię to samo. Od dzisiaj, w ostatnim tygodniu chyba był dwudziesty piąty odcinek i od tamtego czasu nic się specjalnie nie zmieniło. Ale teraz tak, plany na serię. Przede wszystkim yy, po sprzedaniu tutaj tych plonów i, i koni mam zamiar lekko odświeżyć swoją gospodarkę. No i w miarę możliwości kupić na pewno ten kombajn. Chciałbym też nowego, nowy ciągnik taki mocny kupić i do niego osprzęt. Ale to się wszystko na sto procent nie uda. Około pięćset tysięcy będę miał. Stówę pewnie wydam na gospodarkę, bo chcę kupić dużą farmę, fermę dla e, tych. Dużą fermę dla mm, e, kur. Żeby naprawdę było sporo tych jajek. Myślałem też już nad jakimiś świniami czy czymś, ale chyba to jeszcze jest troszeczkę za wcześnie. Zobaczymy. Na razie bawię się z tymi rzeczami na po sąsiedzku i tam potestuję i sprawdzę, co tak naprawdę najszybciej da mi jakiś zysk. Także tak jak mówię. Oczywiście po sąsiedzku pojawi się na pewno. Bo już mam i tak nagrany, już jest zmontowany, tylko go wrzuci na YouTube'a, więc nie ma większego z tym problemu. Widzę, że troszkę tutaj krzywo pojechałem, trudno, ale bardzo... No tutaj będę się zachwycał nad tym John Deere'em cały czas. Szkoda, że jeszcze nie jest mój, ale nie dało się tego inaczej zrobić niestety. Dopiero po tych koniach będzie się dało. No konie to jest największy zysk, natomiast dziesięć dni trzeba czekać, więc z około dwóch, jeżeli dobrze poprzewijam to jak teraz, to jest półtorej sezonu do ogarnięcia. Później jak będę już miał obornik i to wszystko. A bo też chciałem sprawdzić na tej górze, jak on sobie będzie radził, ale bardzo dobrze moim zdaniem sobie radzi. I tutaj Johnny. A nie, dobra, pojedziemy sobie tutaj pod górkę, nie ma żadnego problemu. Teraz trochę niefajnie pojechałem. Ale chcę sobie teraz... Bo sobie się tak przeciąłem, a w związku z tym, że mam przyczepy po tamtej stronie, to sobie będę musiał z tej strony wjechać. Znaczy, że tak rurą jestem w złą stronę ustawiony.
Ale dobra, poradzimy sobie z tym. <clears throat> Słuchajcie, mam nadzieję, że tutaj F P S wszystko będzie ok. Dajcie znać w komentarzach. No i piszcie mi, w jaką stronę mam tutaj pójść, w jakie zwierzęta, jakie maszynki mam kupować, bo teraz skoro... Znaczy ja takie plany snuję, ale to będą oddale-, dalekie plany, bo jak w następnym odcinku nic nie porobię, czyli następny odcinek nie wiadomo kiedy będzie, pewnie święto. No chciałem prędzej, kurde. Mówię tam, gdy będę miał chwilę, to będzie tylko od, e, zera nagrywane, żeby się tu jak najmocniej rozwinąć, bo tak w zasadzie na pewno chcę coś na D L C nagrać, zobaczymy, czy się mi uda. No mam taką nadzieję, będę się starał dla was na pewno coś tu ponagrywać też. Bo to nie ma sensu tworzenia kanału dwa miesiące w roku, no góra trzy, wliczając te wszystkie przerwy. Ale ja też, e, w tych przerwach lubię robić live'y, bo to mnie bardzo satysfakcjonuje. Mam nadzieję, że jeszcze ten ostatni, ten, te, te wakacje ogólnie dwa tysiące dziewiętnaście były dla mnie ciężkie. Mało odpocząłem, ponieważ, e, pierwsza praca, e, robiłem też prawko i to zajęło mi praktycznie całe wakacje, ale już się wszystko udało ogarnąć. E, dlatego też nie było live'ów w ogóle, które planowałem, bo cały czas <clears throat> praca, coś tam ten, gdzieś tu wyjazd jakiś, no to tylko na szybkości o jedenastej nagrać odcinek, szybko go wrzucić gdzieś tam, żeby był. Jedyne, co bardzo mnie cieszy, to to, że właśnie, e, te odcinki się pojawiały. To mnie akurat, e, mega cieszy. Dobra, rurę sobie już wystawimy. Że te odcinki cztery w tygodniu naprawdę, no były, były chyba dwa tygodnie, co nie było w środę, ale przez to, że nie zgraliśmy się z Szymonem. Trudno, niestety Szymon już raczej nie będzie chciał chyba ze mną nagrywać. Spoko, znajdziemy kogoś innego. Pewno Adamos, yy, na pewno Adam, sąsiad mój, będzie mi pomagał tu w farmingu, a w innych gierkach zobaczymy, jest Maciek, a może ktoś z was się odezwie, będzie chciał coś. Może ja z kimś w końcu ponagrywam, nie wiem, zobaczymy. Żeby z kimś ponagrywać, z jakimś youtuberem dużym. Oprócz tego, że jest to mała szansa, żeby w ogóle się, e, spotkać. W takim sensie, że on w ogóle miałby na mnie czas. Problem taki, że trzeba mieć, ja muszę mieć też czas, czasami większość du-, osób nagrywa, nie wiem, pierwszej nocy, drugiej. Nie, nie mam specjalnie takich możliwości. Dlatego też no zobaczymy. Fajnie w ogóle ten ciągnik tutaj się prezentuje z tymi nowymi oponami. Na pewno na transport. Zobaczymy, bo to jest jedna przyczepa praktycznie, to jest no osiemdziesiąt procent zapełnienia. My sobie gdzieś tu odjedziemy na razie w ten sposób.
Dobra, zgasimy sobie. I tu już przechodzimy sobie. Czemu ja go gaszę? Kurde. Silnik zagrzany, a ja gaszę, no bez sensu. Przejdziemy sobie w ten sposób. I bez problemu powinniśmy sobie tutaj przejechać. No trochę źle stanąłem z tymi przyczepami, trudno. Przejdziemy sobie teraz w tą stronę. W ta stronę jest pola mniejsza ogólnie. Troszkę, więc pojedziemy sobie teraz w prawo tutaj. Tam sobie jeszcze obkosimy jeden przeczniak. No cały dzisiaj odcinek będziemy poświęcać, bo nic ciekawego w sumie nie zaplanowałem. Aha, jeszcze tylko tak, zobaczymy sobie, jak wygląda sytuacja z cenami. Interesują nas te dwie rubryki. Słabo. No i tu rośnie, ale to też... Chociaż czekaj, bo tu już jest trzy tysiące. No to tutaj soja w następnym odcinku będzie koszona, zdecydowanie. Zdecydowanie będzie koszona soja. Także nie ma się co tutaj o to akurat martwić. Także soję myślę, że sprzedamy do trzy tysiące, to już jest dobra cena za soję. Ale rzepak dobra cena to jest około dwa i pół tysiąca. I tutaj trochę to zboże podtrzymuję, bo nie chcę wyjść stratny. Naprawdę poświęciłem duże pola na to. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to są naprawdę... No to są na pewno największe pola, jakie mam. Jedenastka, ale jedenastka idzie na konie, na nowy sezon, więc... Więc tutaj akurat nic z tego raczej nie zarobimy. Bo te konie swoją drogą to jest... Owsa dużo wciągają. To jest tak się mówi, ale naprawdę e, patrząc na to, to one ostro, ostro jedzą. Tak samo siana. Się nie spodziewałem. I zastanawiam się, czy nie pójść już trochę w jakąś małą łąkę i tego siana nie robić. Tylko to jest znowu... Bo zrobienie trawy jest easy. Jedna tam przyczepa samozbierająca, kosiarka jedna i to jest najprostszy zestaw. Ewentualnie dwie kosiarki z grabiarka, no to już jest większy. Natomiast no z, robić siano to już jest problem. Bo trzeba mieć yy, tak. Najprostszy zestaw no to jest jedna jakaś tam kosiarka, przetrząsarka, może bez grabiarki by się obeszło, no i ta samozbierająca. Tylko że wtedy wchodząc w siano, no jest bez sensu takie coś robić. I oczywiście dużo lepiej będzie w takiej sytuacji od razu kupować duży zestaw kosiarki, przetrząsarki, zgrabiarki i tej przyczepy samozbierającej. No chyba, no bo w bele to już jest w ogóle przerąbana sprawa. Nie dość, że czas, to jeszcze to jest tutaj moim zdaniem bez sensu. Zobaczymy, jak mi się tą gospę uda odnowić. No w następnym odcinku na pewno się to nie uda, nie ma takiej opcji. Pewno dzień sobie przewinę, co mi spowoduje, że... Co mi właśnie spowoduje, Dobra, jeszcze sobie tu obkosimy. Samemu ciężko jest całe takie pole ogarnąć. No czterdzieści minut co najmniej bym musiał poświęcić na to. Ale ja chcę tą akcję, fajna akcja, więc myślę, że sobie coś tutaj jeszcze chwilę podziałamy. Da, mało jest tego od zera, patrząc na to, że nazywam to główną serią na moim kanale, więc uważam, że możemy sobie pozwolić na takie coś. Bo chcę ten jeszcze tego The Foresta nagrać. Już tam praktycznie wszystko mam, zobaczymy jak w ogóle wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie ok. Dobra, także następny tydzień znacie. Teraz macie od zera, środa raczej Forest, piątek po sąsiedzku i w niedzielę zamiast Huntera Forest. No i następny, aha, i później za tydzień już yy, będzie zmiana, bo nie dam rady na poniedziałek nagrać od zera. A w związku z tym, że Forest się powinien skończyć, to będzie od zera w środę. No i później w piątek jeszcze po sąsiedzku, żeby się pożegnać. Zobaczymy, coś tam, fajna akcja na pewno wleci. Tak mi się przynajmniej wydaje, że coś fajnego z sąsiadem wymyślimy. Mam nadzieję przynajmniej taką. Jeszcze też mam trochę do ogarnięcia. Damy radę. No i jeszcze może jakieś live'y, jak się uda, ale to jest taka... Plany, plany, przyszłość, ale to mówię wam. Jeszcze trochę. Na pewno to zajmie. No szkoda, że to już jest koniec wakacji, to mnie akurat nie cieszy. No ale trzeba się cieszyć z tego, co się ma. Dobra, my sobie tu skończymy. Jeszcze ten przejazd zrobimy tam i z powrotem. I koniec odcinka akurat y, będzie. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrywa. Na poprzednim odcinku mówiłem o tych kolorach, tylko że ja mam dwa różne monitory. I w sumie teraz widzę przeskok. Jak na lewym to wygląda jak na prawym. Czyli po prawej mój główny nowy monitor. No to też sztos, to jest tutaj. Patrząc na to, co z lewej strony, to kurde, żal. Ale tutaj jest naprawdę świetnie to wygląda. Gęsty rzepak, także bardzo fajnie. Dobra. Podnosimy. Także prawie jeszcze na pewno zapełnimy tą jedną przyczepę. Bałem się, że będę musiał jeździć i wywozić, no ale wiadomo, gdyby to był pszenica, to bym się nie obrobił. Nowe też przyczepki trzeba wymienić. W tym odcinku w takim razie zrobimy sobie bizona, rozpalimy sobie też. I on pojedzie na owies. Owies aż tak mocno nie sypie, chociaż na pewno bardziej niż soja. Ciekawe jeszcze z tej soi mi się uda zebrać. No teraz tak. To było dziesięć ton chyba.
Patrząc tu na to, na to jak to tu wygląda, to mamy tutaj już około piętnastu, nawet więcej ton, a to nie, to była taka mniejsza połowa. Znaczy tam jest podobnie, czyli około czterdziestu, mniej więcej czterdziestu. No dobra, zaokrąglenie, powiedzmy, że pięćdziesiąt tysięcy yy, razy dwa i pół. To jest niby, no mniej więcej powinienem z tego pola niby zarobić ze sto tysięcy, sto dwadzieścia pięć tysięcy teoretycznie. To jest jak najlepiej pójdzie. Yy. No także fajnie by było, jakby to było około no, tych stu tysięcy wpadło z tego pola. Naprawdę bym się cieszył. Tym bardziej, że musiałem wypożyczyć na tą akcję kombajn. No dużo mi pomogła ta misja. Misja naprawdę dużo pomogła. O, chwilę, jakby to tu wjechać, bo nie chcę, kurde, mi już się... Ale nie da rady, nie da rady, będzie trzeba tu zawrócić. Taki mały paseczek zostanie. Kurde, niedobrze. A to tylko nie do końca, bo tam się zwęża trochę. Dobra, to skończymy tą część i będziemy się żegnać się na pewno. No piszcie, czy wam się w ogóle po... na tej se... czy ta akcja wam się podobała. Moim zdaniem kozacka akcja. Do miniatureczki. Mm, perfekto. Może następny odcinek zrobię nocny. Zobaczymy, jak on sobie będzie, jak będzie ten John Deere sobie wyglądał w nocy. Zobaczymy. No na pewno też trochę mi kasy potrąci za ten. Za przewinięcie nocy. Czyli tych dwudziestu czterech godzin. O, ale mam dwadzieścia tysięcy, także powinno mi starczyć. Potem się odbije. No chcę zrobić tę renowację tej farmy, no bo tak jak mówiłem, jest tutaj do ogarni-, jest tutaj do ogarnięcia, są te e, kury. Bo chcę, chcę mieć po prostu zwierzęta kolejne, które bez większego wkładu będą mi dawać zysk. Na pewno e, krowy nie dadzą mi zysku, e, patrząc oczywiście miarodajnie do tego, ile ja będę musiał w nie włożyć. E, najbardziej opłacalne konie teoretycznie, bo nic nie trzeba za dużo, ale trzeba czekać. No i właśnie te kury, tam też nic nie trzeba, a cena jest w miarę przystępna. Za te jajka i w miarę da się zarobić. O, fajnie John Deere rozpalone, światełka. Łeło, łeło, zasypujemy. Już na pewno zasypiemy tą przyczepę. A wszedł fajnie na obroty mucarnia, spoko.
Dobra, i tu sobie zaraz jeszcze dosypiemy. Także w takiej sytuacji już wam tutaj zaraz powiem, ile udało się zarobić, ale naprawdę powiem, kurde, fajny, fajny zestawik. Na miniatureczkę będzie w sam raz. Podoba mi się. Naprawdę mi się podoba. Ile teraz mam? siedemnaście tysięcy. No także mówię, no pięćdziesiąt to przesadziłem, czterdzieści tysięcy. Gdyby to było czterdzieści tysięcy, to jest no około osiemdziesiąt. No bardzo bym się cieszył, gdyby to było sto, ale nie mniej niż osiemdziesiąt tysięcy zarobiono z tego. Patrząc jeszcze na ceny, zaczyna powoli coś rosnąć. No tu jest dość dobra cena. dwa, trzy, to jest całkiem okej. No i to soja się zatrzymała. Soja to jest troszeczkę za mało moim zdaniem. Trz, ponad trzy musi być. To już jest dość dobra cena. dwa trzysta. Jeszcze się zorientuję z tymi cenami. No ja w tym momencie się z wami żegnam. Oczywiście standardowo łapeczka, subik. Wpadnijcie na mojego fanpage'a, link oczywiście w opisie. No ja zapraszam was już na następną akcję właśnie z tym John Deere'kiem. No i trzymajcie się do następnego. Cześć!